Witajcie moi kochani, witam Was ja i Laurunia, bo Laura jeszcze dzisiaj ma wolne, od poniedziałku już niestety idą do szkoły, albo stety. Eee, chciałaś się przywitać z widzami?
Cześć, widzowie, pa! Mam sukienkę, pa!
Ona to kocha, kocha się witać, zawsze mi się pyta, kiedy będę nagrywała, jest w domu i zawsze musi się przywitać z Wami. E, także tak, dzisiaj sobie porozmawiamy o moich, tak, że tak powiem, roślinnych miłościach, większych i mniejszych. Może zacznijmy sobie, chciałam Wam tylko jedną rzecz pokazać, to jest moja monstera, ale się z niej sypie, moja monsteria, monstera e, Monkey Mint. Ja nie wiem, co mi się zaczyna dziać z tymi małpami, że lekko w każdej małpie zaczynają mi żółknąć liście. E, Jeśli chodzi o światło, mają go idealnie, bo są u mnie pod, w namiocie siedzą, także światła im nie brakuje. Nawożę je też specjalnymi nawozami, pokażę Wam później, jakich nawozów używam. Nie są to zwykłe nawozy, są też takie bardziej profesjonalne nawozy. I ona mi jest w przepuszczalnym, w bigosie siedzi i ona mi non-stop lekko żółknie. I nie tylko ona, bo ta zwykła małpa również. Ja nie mam pojęcia dlaczego. Zobaczcie, jakie jej tu wyszły korzenie przy tym paliku. Ja ją muszę doczepić do tego palika, bo ona na razie sobie y, tylko tak po prostu tutaj jest, y, że tak powiem, y, ona sobie po prostu tutaj jest tylko tak oparta o niego. Ale ja sobie zaraz tutaj wezmę, mam przy sobie tego rzepa mojego zielonego i ja sobie ją zaraz tutaj doczepię do tego palika. Po tym doczepieniu pamiętajcie, że jak macie taki palik jak ja, a nawet jak nie macie takiego jak ja, tylko macie ten zwykły taki z rafy, żeby go zawsze troszeczkę spryskiwać. Wtedy te, wtedy te korzonki tak będą nam się fajnie tutaj wbijały, tak jak mi tutaj w ten palik. Także jeśli chodzi o moje małpki, to byłoby na tyle. No mam z nimi taki mały problem i właśnie nie wiem, skąd mi się to wzięło. Na początku myślałam, że może jest to spowodowane tym, że po prostu one mają za mało nawozu. W ogóle na początku myślałam, że to z powodu światła, dlatego poszły do namiotu. No światła mają, że tak powiem, od groma. Yy, też zaczęłam się zastanawiać, czy nie mają za dużo światła. Więc chyba eksperymentalnie ja te małpki z namiotu na razie wyciągnę i postawię sobie je normalnie w pokoju i zobaczymy, czy, czy odżyją, czy nie, bo jeszcze ta mint jest w najlepszym stanie. Pokażę Wam później. Musiała iść na górę, żeby przynieść zwykłą małpę, żeby Wam pokazać. Chociaż w sumie nie mam co pokazywać, bo mi, ja sobie pousuwałam te żółte liście. W sumie mam taką nieciekawą tą zwykłą małpkę, bo mnie denerwuje, jak ma żółte liście, to ja lubię usuwać.
Także ta jest jeszcze w najlepszym stanie, ta mint. No nie wiem, teraz ją wezmę do pokoju troszeczkę i zobaczymy, czy to z powodu może tego, że ma zbyt dużo światła. Nie wiem, zobaczymy. Jeśli ktoś z Was wie, to poproszę o komentarz. Bardzo chętnie yy, zobaczę wszystkie sugestie. I no i tak, moją miłością taką już naprawdę jest ta oto moja monsterka variegata. No widzicie, ona sporo urosła. Ona, nie wiem, czy pamiętacie, ona też jest u mnie w namiocie. E, nie wiem, czy pamiętacie, ona była mała. Ja już ją powinnam już... Nie, w sumie nie, bo ona tak odchodzi. E, ona była dużo mniejsza, teraz urosła. Idzie kolejny listek, tu jak widzicie. Także no ma się u mnie świetnie, nic jej nie brązowieje na szczęście, nie żółknie, nie brązowieje. Nic jej nie, nie, nie dolega. Miejmy nadzieję, że będzie pięknie mi rosła dalej, tak jak rośnie w tej, w tej chwili, w tym momencie. I teraz chciałam Wam pokazać roślinkę, o której ja tak mówię, że kocham ją i nienawidzę. Ale chyba przeważa to, że ją uwielbiam, bo często mam tak, jak wiecie, ja wydaję moje rośliny moim znajomym bardzo często. I właśnie często mam tak, że jak miałam tą roślinę, postała u mnie jakiś czas, wydałam ją znajomym, potem gdzieś ją zauważyłam w sklepie, znowuż mnie kusiło, żeby ją kupić, bo w sumie ona taka fajna. No ma coś w sobie, że mnie ta roślina do siebie przyciąga. E, jaka to roślinka? To już Wam za chwilę pokażę. Wezmę Was ze sobą do kuchni. Jesteśmy w kuchni, u mnie dzisiaj pełna, pełnia, cześć Laura jeszcze raz. U mnie pełnia słońca, spójrzcie, jak mi cudownie, jak mi cudownie padają promienie słoneczne na te moje roślinki. Laurunia, proszę kochanie, przesuń się na chwilę. O, spójrzcie tutaj, jak to pięknie wygląda ta juka w promieniach słońca i ta moja strelicja. Przy tej strelicji ja Wam pokazałam, że ona mi wypuściła dwa takie olbrzymie liście. To znaczy tak, jeden olbrzymi, ten jest olbrzymi, a ten jest, no troszeczkę mi tu prześwietla przez te słońce, ale okej, ten jest mniejszy. Powoli zaczyna mi ruszać właśnie yy, wyrastanie łodygi z nich. I chciałam Wam pokazać roślinki, o których... Yy, a jeszcze chciałam Wam pokazać, jeszcze pokażę Wam tą drugą strelicję, jak już tu jesteśmy. O, to jest moja druga strelicja. I ona tu z tyłu, spójrzcie, ma tego olbrzymiego liścia. On jeszcze nie wyszedł do końca, nie widać jego łodygi, a ona już się zaczyna, on się już roz-, zaczyna rozwijać. Nie wiem, jak to jest. O, tu idzie ten kolejny listek. Też już leciutko się odwija, ale jeszcze nie całkiem. Ale ja myślę, że ze strelicją tak już chyba jest, że ona najpierw wypuszcza nam, e, najpierw wypuszcza nam całego liścia, a łodyga idzie później. Spójrzcie, jak pięknie te rośliny wyglądają w tym słońcu tutaj. No mega mi się to podoba. Ja tak bardzo żałuję, że ja nie mam e, słońca właśnie tutaj od strony salonu. Tylko tu od strony salonu mam bardziej cień, a w kuchni mam pełną szklankę, że tak powiem, e, jeśli chodzi o słońce, bo no naprawdę chciałabym mieć tak w salonie, no ale co zrobić, jest jak jest. Oczywiście moją, zaraz Wam zdradzę, co jest moją miłością roślinną na chwilę obecną. Oczywiście juki, tak? Bo juki to już od dawna są moją miłością. Juki tutaj mam wszędzie i w kuchni, i tutaj teraz, o spójrzcie, e, tak sobie tam z tyłu postawiłam dwie, widać troszeczkę. Ale roślinką, która ostatnio zawładnęła moim sercem, jest najzwyklejszy, najpospolitszy benek. Benek, czyli fikus Beniamin. Ja mam w domku dwie odmiany. Pierwsza odmiana to jest ta odmiana y, zielona z tą z taką wariegacją. To jest y, Beniamin y, Golden King. On jest taki cudownie duży. Spójrzcie. Nie powiem, bo w zimie mi troszeczkę listki z niego opadły. No ale jak to w zimie, tak? To jest, może tu go postawię, żeby go było widać. Jak to w zimie jest to normalne, yy, ponieważ jest to normalne, ponieważ no, benki tak mają, że opadają im liście często w zimie. Chociaż nie opadły mu te liście bardzo, opadły mu tylko troszeczkę. Yy, a jedne, co jest fajne i jest to u mnie już sprawdzone, to to, że jeżeli Beniamin ma naprawdę dobre warunki, czyli nie stoi w przeciągu, ma odpowiednią ilość światła, jest podlewany wtedy, gdy, gdy wierzchnia, powierzchnia podłoża mu wyschnie, to on wtedy tych liści naprawdę gubi niewiele albo i wcale. Także nie jest powiedziane, że jak kupicie sobie Beniamina od kogoś albo na przykład przyniesiecie ze sklepu, to że on Wam na sto procent straci liście i, i te liście dopiero później zaczną na wiosnę odrastać. Nie, tak nie jest. Bo naprawdę ja tego Beniamina, tego Golden King miałam w najróżniejszych już miejscach w domu i naprawdę, no jak na Beniamina, z tego co słyszę takie historie, że komuś totalnie obleciał, że zostały tylko suche patyki. Ja mogę Wam szczerze powiedzieć, że u mnie tak nie jest, bo naprawdę zgubił niewielką ilość liści, a już troszeczkę mu te liście nowe zaczynają wyrastać, także jest śliczny. No ja go mam w tym momencie, na, wprawdzie jest zima i to słońce nie jest takie parzące, ale mam go na południowym parapecie, więc on ma światła full po prostu. Jeszcze jedno, obiecałam Wam, że pokażę Wam te nawozy, te bardziej profesjonalne, które w tym momencie używam do moich kwiatków.
Są to takie, bo powiem Wam tak, ja od, teraz od niedawna, dopiero drugi raz podlewałam moje kwiaty tymi bardziej profesjonalnymi nawozami. Przedtem używałam najzwyklejszego, nawet nie, nawet nie nawozu do roślin zielonych, ale najzwyklejszego nawozu do pomidorów. Uważam, że nawóz do pomidorów jest świetny, jeśli chodzi o rośliny domowe, zwłaszcza do strelicji. E, Lauruś, nie hałasuj, proszę Cię, kochanie, okej? E, także ja używałam właśnie ten nawóz do pomidorów i uważam, że był on świetny, bo ma i azot i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę jest to super nawóz z takich podstawowych nawozów, według mnie. Nawet uważam, że jest lepszy nawóz do pomidorów do roślin niż zwykły nawóz do roślin zielonych. A teraz u-, nie pokażę Wam może nazwy. Hmm. Może tak, nie pokażę Wam nazwy firmy. Są to takie trzy butelki, o może tak je pokażę. W ten sposób. Trzy butelki. To nie jest film sponsorowany, więc ja chyba nie, nie, nie bardzo mogę pokazać nazwę firmy. Trzy butelki. Yy, mamy tak, to tutaj ten czerwony jest na kwitnięcie, ten zielony jest na rośnięcie roślin i ten fioletowy jest na zmiękczenie twardej wody. Yy, te trzy nawozy używa się razem, nie używa się ich osobno, tylko należy je, no ja tak robię, może nie wiem, może ktoś może sobie wziąć sam na rośnięcie i wymieszać z wodą, albo sam na kwitnienie lub sam na zmiękczenie wody. Ale ja robię tak, że ja te trzy nawozy w odpowiednich proporcjach, takie, takich jak są e, napisane na buteleczkach, ja te trzy, ym, trzy nawozy razem ze sobą mieszam w litrze wody i tymi trzema nawozami zmieszanymi z wodą podlewam wszystkie moje kwiaty. Także jest tam na rośnięcie, na kwitnienie i na y, zmiękczenie wody. Myślę, że już widzę efekty używania tych nawozów, z tego względu, że moja, no jak widzieliście ostatnio, moja alokazja zaczęła kwitnąć, co nie jest takie częste w hodowli domowej. Także no myślę, że te nawozy są dobre, choć i tak, e, jeśli ktoś nie ma takich bardziej profesjonalnych nawozów, nadal polecam nawóz zwykły do pomidorów wymieszany z wodą przefiltrowaną czy przegotowaną i uważam, że też działa cuda. Także to by było na tyle, co chciałam powiedzieć na temat nawozów, jakich używam. Tak, a moim drugim benkiem, którego też posiadam, Jest ten oto zwykły zielony Beniamin. Nawet nie wiem, jaka to jest odmiana. To jest chyba odmiana Daniel, ale nie jestem pewna. Bo jest on taki średniej wielkości, nie jest duży, jest średniej wielkości, ale wiem, że występuje też, yy, olbrzymie, występują również te zielone bęki, bo kiedyś miałam naprawdę dużego. Oczywiście się pozbyłam, jak to ja, ale ostatnio też widziałam właśnie w sklepie i mówię, no kurde, uwielbiam je. Nie wiem czemu, takie drzewa fajne yy, i, i naprawdę są świetne. Mówię, są niewymagające, wystarczy odpowiednia ilość światła, podlewanie wtedy, kiedy yy, mają przeschnięte podłoże, uwielbiają zraszanie. W przeciwieństwie do tego, że ja na przykład nie, nie lubię zraszać roślin, akurat bęki zraszam. Nie często, bo powiedzmy nam raz na kilka tygodni, ale, ale staram się i je zraszam, bo zauważyłam, że jak je zraszam, to im częściej, yy, szybciej wychodzą nowe listki, więc taka jest oto historia mojej nowej fascynacji kwiatowej. Chociaż to nie są nowe kwiaty, bo ja już je miałam, ale mówię, ja tak mam czasami, że ja coś y, mi się podoba, później mi się przestaje troszeczkę mniej podoba, a potem znowuż do tego wracam, także no tak jest. Niezmiennym kwiatem, który podoba mi się zawsze i z którego bym nie zrezygnowała, nie wydała ani nic z tych rzeczy, to jest oczywiście juka. Na drugim miejscu monstera, a na trzecim to są właśnie y, nasze bęki. Także u nas jak dzisiaj, jak zwykle pogoda przepiękna, wiosenna, a jeszcze a propos ładnej pogody, już w sumie generalnie wiem, że w Polsce jeszcze są minusowe temperatury i macie śniegi i tak dalej. Tutaj śniegu akurat nie mamy. Jeśli chodzi o temperaturę, nie jest tak źle, bo pod koniec tygodnia zapowiadają u nas nawet czternaście stopni. Już nadszedł ten moment, w którym możemy zacząć pracę przy kwiatach, typu przesadzanie, zmienianie doniczek na większe. Już, już można to wykonywać i już kwiatkom nie powinno się... Zresztą, jak wiecie, ja przesadzam cały rok, ja nie patrzę na to, że nam się wiosna zaczyna, tylko jak jest potrzeba, to ja to po prostu robię. No ale są ludzie, którzy czekają, aż się po prostu zima skończy i nadejdzie ten czas, kiedy można przesadzać, to już właśnie ten czas pomału do nas nadchodzi. Także myślę, że dzisiaj tak troszeczkę pokazałam Wam moich roślinnych miłości, że tak powiem. Bardzo miło, miło, miło było mi Was gościć na moim kanale. Dziękuję serdecznie za dzisiejszy odcinek. W poniedziałek spotkamy się już samotnie, bez Laury, bo Laura będzie w szkole. E, także na pewno przygotuję dla Was coś e, nowego, e, czego jeszcze u mnie na kanale nie było. Także zapraszam, jeśli jesteś ciekawy, zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. E, życzę Wam miłego weekendu, e, fajnie spędzonego i do zobaczenia w poniedziałek. Do zobaczenia, pa pa!